Witam. Chciałbym poruszyć temat poboru oleju w silnikach jeden pięć D C I grupy Renault. Ten przypadek akurat ma tam chyba sześćdziesiąt pięć koni, ale baza jest taka sama i dla osiemdziesięciu dwóch koni i, i tak dalej. To jest dwutysięczny drugi rok. Cała rodzina tych silników. Na forach obrosła w bardzo różne opinie, wizje i tak dalej. Skąd jest tak duży pobór? Oczywiście dziewięćdziesiąt procent przypadków obstawia sp-, winę turbosprężarki. Jednak kwestia jest dosyć błaha i zamyka się w pierścieniach, które po prostu się zużywają. Oczywiście nie wiem, czy mi teraz wyostrzy. Pierścienie się ścierają praktycznie do zera. Oczywiście przy przebiegu około dwustu siedemdziesięciu tysięcy. To nie jest to pancerna jednostka jak jeden dziewięć. No, jedynie zostaje kwestia tego, czy jeśli są krótsze wymiany oleju, może będzie to przebieg wtedy większy. Tak dla porównania tutaj mamy drugie nowe pierścienie, to w tym przypadku S M A. No, różnicy troszeczkę jest. Może tak na jakimś tle. No. No, jak zwykle, gdy potrzeba, to jest problem.
No nic. Musicie uwierzyć na słowo, że jest to praktycznie drugie tyle tego pierścienia. I przez to pobory są bardzo duże. Powiedziałbym nawet wręcz kosmiczne, bo potrafi to zjeść litr oleju na trzydzieści kilometrów. Bynajmniej tak było w moim przypadku. Jeszcze druga rzecz to wypłukujące się pierścienie, który po prostu widać na nim ma próg w miejscu, gdzie nie pracuje z tłokiem, gdzie wyrabia go tłok aluminiowy, a pierścień jest żeliwny, no ten pierwszy wiadomo stalowy. Jest widać taką odznaczającą się na rancie pierścienia jaśniejszą fazę tutaj na filmie. No nie złapię tego. I to jest właśnie już to wypłukanie. I już jest większy luz przez to i pobór jest większy. Także te wszystkie odmy, turbiny, inne dziwne scenariusze są jakieś bardzo dziwne dla mnie, bo jeden tam widziałem, to nawet trzy razy turbinę regenerował i niestety nie dało to skutku. Ja u siebie, pomimo że to była uszkodzona, zregenerowałem. Wszystkie inne możliwości wykluczyłem. Włącznie z wymianą uszczelniaczy zaworowych na głowicy. No i problem nie ustąpił. Tak więc po rozbiórce, to jest już drugi silnik, który naprawiam tego typu. W obu było to samo, w obu był podobny przebieg. Także jeśli ktoś ma tego typu problem, no i no wiadomo, że już w miarę wszystko sobie ogarnął, to chyba nie ma co czekać, trzeba po prostu rwać i wymieniać pierścienie. Nie jest to jakiś bardzo duży koszt. Wiadomo, tutaj to jeszcze od razu cały przeglądzik pójdą wszystkie panewki, yy, wszystkie uszczelki i tak dalej. Ale to chyba jedyne rozwiązanie. Drugi silnik zrobił już około siedemnastu tysięcy. Nie wziął nawet grama. Gdzie jeździ na pięć W czterdzieści, żadne tam jakieś miody i tak dalej.
Także mam nadzieję, że komuś się to przyda i nie będzie musiał tracić czasu na czytanie dziwnych wywodów czasami. Nie ukrywam, że no nie wszystkie są złe, no ale jednak zamknięcie się w jednym kręgu to trochę bez sensu. Pozdrawiam i do następnego.